Szefom MON-u najwyraźniej spodobał się historyczny mural, jaki od kilku lat zdobi część parkanu okalającego Narodowe Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni. Znalazło to wyraz w ogłoszonym przez Ministerstwo Obrony Narodowej konkursie na ozdobienie innego fragmentu siedziby kryptologów. Dotyczył on realizacji plastycznej koncepcji Bitwy Warszawskiej z 1920 roku. Najwyżej oceniono propozycję firmy Rosko Art i to ona od kilkunastu dni pracuje na osiedlu Piaski. Dla jej szefa Rafała Roskowińskiego to już siódmy tworzony w Legionowie mural. Tym razem o robiącej wrażenie długości 133 metrów.
Przede wszystkim jest inna percepcja oglądalności tego muralu. Tamten mural ma percepcję oglądalności z poziomu właściwie torów. Jest strasznie długi i nie sposób go zobaczyć właściwie w jednej jednostce takiej fotograficznej. Dlatego ogląda go się trochę jak film. Jadąc, ogląda się te wszystkie bitwy. Potem te bitwy wszystkie mają niesamowite skróty. Tu mamy opowieść o jednej bitwie. Starałem się w jakiś sposób dostosować estetykę do tamtego muralu, natomiast niewątpliwie zrobię to w sposób dwukrotny, a więc większy detal, bo oglądalność jest krótsza, no a dwa, że chciałem lekko się odróżnić od tamtego muralu, który miał swoją historię w wieku XVI, a mamy do XX, więc też jakiś tam progres artystyczny mam w głowie i starałem się, biorąc pod uwagę swoje doświadczenia, to zrobić w sposób lekko inny.
Rozpoczęte w lipcu prace potrwają około 2 tygodni. Przez ten czas 5 artystów zużyje ponad pół tony specjalnej, robionej na zamówienie farby. W efekcie mieszkańcy będą mogli obcować z kolejnym ważnym fragmentem polskiej historii. A nawet, inaczej niż w przypadku obrazów widocznych od strony torów, co nieco się o niej dowiedzieć.
Biorąc doświadczenie tamtego muralu, gdzie nie ma opisu bitew, tylko są tylko takie hasła tych bitew, staramy się, znaczy zrobimy opis tych bitew. Czyli właściwie na każdy z tych brązowych ekranów, które pan widzi, będą opisy dowódców, co to była za jednostka, gdzie walczyła. Czyli taki skrót oczywiście typograficzny, określający i informujący widza o konieczności tych bitew.
Jak zdradził wykonawca muralu, oficjalna, przewidziana w umowie trwałość jego dzieła to 2 lata. Ważniejsza wydaje się jednak ta nieoficjalna. Według Rafała Roskowińskiego nowy legionowski mural powinien w dobrej formie przetrwać co najmniej 3 dekady.